Siemanko, ja jestem OL eK i zapraszam was do drugiego odcinka serii MTA na 4life. Ze mną jest Wengar.
Cześć.
No i pojeździmy sobie dzisiaj autami naszymi, nie moimi. No i kupiłem flasza.
Mm.
Pozdrawiam Swag123, który mi naprawił auto, kiedy miałem pieniążków. Wsiadasz? Dobra, jedziemy.
No, jedź, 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 jedź.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
Może pojedziemy tam do PC zobaczyć.
Możemy.
Dobra. No i pogadam dzisiaj. To może zacznę od pozdrowień. Mam jeszcze jedno pozdrowienie. Pozdrawiam Shadow Fire, który prosił, żebym go pozdrowił. No i przejdziemy sobie. O, Infernuski. No i potem jeszcze.
Ja
Co się stało? Jedziesz ze mną?
Zrobili.
No mi myślisz, że nie zrobili. Mam plan na jedną serię, która będzie zbierać na Buffalo takie dni. Kilku youtuberów to robiło, ja też to zrobię. No i nie ma tak jechać na skróty, no nie? Brawo!
Dobra, shut up.
Nie, ja ci poklaskam normalnie. Będę zbierał na Buffalo lub na Staliona, jeszcze nie wiem. Dzisiaj zacznę już zbierać sobie. A, i wracając do mojego nowego nabytku. Kupiłem go wczoraj za 55k. Fota. Za 55k go kupiłem. Od Xbarta, ciebie też bardzo pozdrawiam. I widzicie, tam zielony trójkącik jest. Mam jeszcze jedno auto, tak. I tym autem jest klocuch. Tak, klocuch. I ogólnie to mam domek. Z czego ty się tam śmiejesz? A, i klocucha kupiłem za 1500. Tak, tanio bardzo, no nie? Jest podobny unikat. Piszcie mi w komentarzach, czy to jest unikat. No kurde!
O, sorry.
Ty hefalumpie, jak jeździć? Nie no, żartuję, nie jesteś hefalumpem. Jesteś spoko ziomeczkiem. W Elegy chciałem powiedzieć. W Flashu będę robił full tuna, oprócz hydry. Wszystko będzie miało oprócz hydry. W klocku będę też robił full. I nie wiem, ale możliwe, że będzie miał hydrę klocuch. Będzie beka.
Nie, nie będzie pasowało.
Będziemy No co, do lancu nie może być?
Z tego balasa, nie?
Balans. Balans to ty codziennie robisz.
O, tu bym było mieć fajny domek. A, i mieszkam w takim domku kampingowym niestety. Nie stać mnie na nic innego. O, jakiś niebieski ludzik, co to jest? Pojedziemy. A! Przypomniało mi się, wiem, co to jest. <coughs> Sorry, kaszel. <coughs> To jest więzienie.
Uuu.
Tam nie opłaca się wchodzić. To jest takie duże, że to pół godziny by się zwiedzało. Ale pojedziemy zobaczyć.
Nie, małe.
Co?
Nie, małe.
Jest bardzo duże. Mały budynek, ale interior jest duży. Pojedziemy sobie do PC zobaczyć, czy są jakieś domki. A odcinek... Kurde!
Ja może jakiegoś flasza też sobie uzbieram. Na razie. Na razie bida.
Bida w kraju. A ty zdjąłeś już tune z tego premiera?
Nie, mam. Ło.
A u siebie spoilera nie widzę. Uuu. Gelo tu mieszka. Jak nic tu Gelo.
Trzeba, to się rozdzielamy. Jest jakiś wolny?
O, tu domeczek by było mieć fajnie. A kto tu
O, tutaj.
ma domeczek? Black 97. Może dzisiaj go kupię, bo ma do 19:40. Nie wiem, może go kupię. Taki fajny domek. Dwa garaże. No nice, nice, nice. Patrz, Miłosz, bo masz tak na imię. Ja jestem przyzwyczajony do ciebie, mogę mówić Gajeś, Miłosz, nie? Nigdy nie mówię do ciebie Węgar, tu se chyba kupię. Dzisiaj się kończy mu. O 19.
A.
Dobra, to chodź jedziemy do LS.
Chodź.
Gdzieś pożegnać.
Po co?
Na Grove Street chodź się pożegnać. No to już koniec odcinka, no. Mieliśmy się przejechać do PC. No moje odcinki będą do 10 minut.
Kurde!
Brawo. Brawo.
Stunter! GG.
GG.
O, komet mnie goni. Hehe.
Tak, komet.
No, <laughs> nie możemy wyścignąć.
A kto jedzie w tym komecie?
Piotryg.
O. Pozdrawiamy cię, Piotruś.
Oj, żeś nie wyprzedzisz mnie tym balasem.
Chodź i tak. A co, wywaliłeś mu?
Nie, dogonić mnie nie może swym kometem.
O Boże. Klap, klask, klap, klask. O, i dzisiaj, to znaczy nie dzisiaj, no dzisiaj jeszcze będą odcinki z For Life'a. I może zacznę jedną serię, to znaczy może dwie. Nie wiem, zacząć.
Aha, a tak zwłaszcza mojego kanału, to już może tylko będę nagrywał z For Life'a.
Kurde. O, właśnie będę z nim nagrywał. I w opisie wam dam do jego kanału link. O, ktoś tu jest.
To co jest?
Piotruś pan. Pa, Piotrek za...
O! Karl21, pozdrawiamy cię.
Piotrek, serdecznie cię pozdrawiam.
Dobra, czekaj,
<clears throat>
Haha, znalazłem! Ale stresa miałem.
Ale co?
Taką walizeczkę znalazłem, no ładnie. Ale nawet nie wiedziałem, że ona tu jest, bo ja mam wyłączony czat. Także widzicie, na koniec odcineczka skrzyneczka mogła. Można? Można. Dobra, ustawmy się jakoś ładnie.
No to niechcący, że auto są zepsute.
Może tu będzie pod mostem najlepiej. Poza jak przed odcinkiem.
Dobra.
O dobrze, też tak może być. Kiedy jadę do ciebie, tak?
Oj, zepsute. Dawaj, ziomuś, ustaw się.
Dobra, nie chcę to nie chcę.
Wstydź chłopak.
Zapominam cały czas, że mam czat wyłączony. Dobra. Także trzymajcie się. Nara, strzałeczka. Uuu!